Wiecie, że jak się tak zrobi, to cała goryczka ulatuje? Tak powiedziała pani influencerka w internecie. Albo że cały teraz ten pył na ręce mi zostanie. A tu mi pociąg jedzie. Prawda z tym jest taka, że szejkowanie takie pozwala nam przede wszystkim ułożyć kopczyk, że będzie to na jednej ściance i wtedy faktycznie będzie mniej goryczki. A wiecie czemu? Bo jak zalejemy sobie całą yerbę, to ona oddaje całą intensywność swojego smaku, tego co ma w środku. Praktycznie w pierwszym zalaniu, może drugim. Kiedy mamy kopczyk, to wszystko dzieje się wolniej. Dlatego tej goryczki jakby nie ma. Ona jest, ale nad nią panujemy. A druga rzecz z tym odpylaniem, jak to jest z tym odpylaniem? Tam, odpylanie. Byście widzieli Urugwajki, jak się odpyla. Zdradzę wam, że robię teraz piętnastego dubla i za każdym razem, jak sobie tak poszejkuję, to mam ten pył na ręce. Ale słyszałem taką opinię, że jak się tak poszejkuje, to yerba układa się na frakcję, gdzie pył sobie spada na dno, czyli do ściany i tutaj mamy większe kawałki po prostu, te patyczki, większe listki i dzięki temu faktycznie będzie się mniej to zapychać i powoli będzie się to uwalniać. Dlatego też może i jest mniej goryczki. Czy tak jest? Nie wiem, ale bez kopczyka sobie obecnie yerby nie wyobrażam, bo jak sobie zrobię bez kopczyka, to mi nie smakuje.